Kolejne przykładowe zadanie. Dana jest funkcja f od x, taka, że f od 1 równa się 2 i f od minus 1 równa się minus 1. Funkcja f od x może mieć wzór f od x równa się x do potęgi drugiej plus 1, f od x równa się 2x podzielić na x plus 3, f od x równa się 3 drugie razy x plus 1 druga, f od x równa się pierwiastek z x dodać 1. Zastanówmy się, co to znaczy f od 1 równa się 2. Możemy zapisać w inny sposób za pomocą współrzędnych punktu 1 oraz 2. Natomiast f od minus 1 równa się minus 1, zapisujemy minus 1 oraz minus 1. Spróbujemy te dwa punkty podstawić do każdej z danych funkcji i sprawdzić, czy lewa strona równa się prawej stronie. F od x równa się x do kwadratu plus 1. Mamy punkt 1 oraz 2 i minus 1 oraz minus 1. Pamiętajmy, aby się nie pomylić. Warto podpisać nad liczbami, co to jest x, a co to jest y. Teraz podstawiamy do wzoru z podpunktu a. 2 równa się 1 do kwadratu dodać 1. 2 równa się 2. Lewa strona równa się prawej. Teraz podstawiamy drugi punkt. Minus 1 równa się w nawiasie minus 1 do potęgi drugiej dodać 1. Minus 1 równa się 1 dodać 1. Minus 1 równa się 2. Lewa strona nie jest równa prawej. Zatem odpowiedź A jest fałszywa. Teraz sprawdźmy odpowiedź B. F od x równa się 2 razy x podzielić na x plus 3. Podstawmy pierwszy punkt. 2 równa się 2 razy 1 podzielić na 1 plus 3. 2 równa się 2 podzielić na 4. Lewa strona nie jest równa prawej. Nie musimy sprawdzać drugiego punktu, jeżeli wiemy, że pierwszy punkt nie należy do naszej funkcji. Zatem odpowiedź B jest nieprawidłowa. Sprawdźmy teraz odpowiedź C. F od x równa się 3 podzielić na 2 razy x dodać 1 druga. 2 równa się 3 podzielić na 2 razy 1 dodać 1 druga. 2 równa się 3 drugie dodać 1 druga. 2 równa się 4 drugie. 2 równa się 2. Lewa strona jest równa prawej. Teraz podstawmy drugi punkt. Minus 1 równa się 3 drugie razy w nawiasie minus 1 dodać 1 druga. Minus 1 równa się minus 3 drugie dodać 1 druga. Minus 1 równa się minus 2 podzielić na 2. Minus 1 równa się minus 1. Lewa strona jest równa prawej. Zatem prawidłowa odpowiedź to C, dlatego że oba punkty spełniają to równanie. Odpowiedzi D nie musimy sprawdzać, bo wiemy, że pod pierwiastkiem znajdują się tylko liczby nieujemne, zatem nie możemy wstawić minus jedynki w miejsce x.